A co zrobić, jak już się będzie spadało? Trzeba pociągnąć czerwoną rączkę. A jak nie zadziała, pociągnij zapasową niebieską. A jeśli też nie zadziała, zajrzyj do instrukcji. Tato, kto to jest alkoholik? Widzisz te cztery drzewa? Alkoholik widzi 8. Ale tato, tam są tylko dwa drzewa. Jakie znasz żywioły? Ogień, woda i piwo. Piwo? Aniu, co ty wygadujesz? No tak, zawsze gdy tata wraca do domu pijany, to mama mówi: ojciec znowu w swoim żywiole. Gdzie idziesz? Na próbę chóru. Co tam robicie? Gramy w karty, piwo pijemy. A kiedy śpiewacie? Jak wracamy do domu? Tyle się złego naczytałam na temat alkoholu, że wreszcie powiedziałam sobie, czas na zawsze z tym skończyć. Z piciem? Nie, z czytaniem. Małgosiu, przeczytaj, co napisałaś. Mama jest kochana, utula nas do snu, wyprowadza nas na spacery, kupuje nam rowery. Matka jest tylko jedna. Gosiu, piątka, siadaj. Jasiu, przeczytaj, co napisałeś. W domu balanga, wódka leje się litrami. Goście rzygają na dywan. Kiedy wódka się skończyła, matka do mnie: Jasiu, idź do kuchni i przynieś dwie wódki. Idę do kuchni, otwieram lodówkę i drę się z kuchni. Matka, jest tylko jedna. Pańskie kazanie było zajebiste. Synu, nie możesz tak mówić. Ale pańskie kazanie było naprawdę zajebiste. Synu, opamiętaj się, póki możesz. Było tak zajebiste, że postanowiłem dać 1000 złotych na kościół. Pierdolisz. Proszę księdza, opowiedziałam dowcip antypaństwowy. Zgrzeszyłam. Opowiedziałam brzydki dowcip o Wałęsie. Czy ksiądz nie słyszy? Słyszę, ale wciąż czekam na ten dowcip.
Szy, szy. Co? Szybciej? Okej, jedziemy szybciej. Szy, szy. Co? Jeszcze szybciej? Dobra, jedziemy jeszcze szybciej. Szy, szy. Jeszcze szybciej? Człowieku, na liczniku deska i ty się nie boisz? Szymek spadł. Cześć, kochanie, co robisz? Nic, jestem zmęczona, idę zaraz spać. A ja jestem w klubie. Kto jest za tobą? Wiesz, stary, muszę już iść. A daleko masz? Nie, na Matejki, tu zaraz obok. Tak? Ja też mieszkam na Matejki. 12. Co ty? To jesteśmy sąsiadami. Ja mieszkam pod dwójką na parterze. Zaraz, to ja mieszkam pod dwójką na parterze. Chwila, ja coś? Tata? Czy jest dla mnie jakaś praca? Tak, 10 tysięcy złotych zarobków co miesiąc, firmowy samochód, firmowy telefon, mieszkanie, coroczne wakacje z firmy. Pani chyba żartuje, tak? Ale to pan pierwszy zaczął. Kasia, rozwiązuję krzyżówkę, potrzebna mi pomoc. Ciało niebieskie na 5 liter, smerf. Baco, baco, powiedzcie, chrząszcz brzmi we trzcinie. Chrobok burcy w trowie. Dzień dobry, czy potrzebne pani meble? Nie. A, to jak nie, to jutro przyjedzie ekipa i je zabierze. Gdzie mam go oddać? Do słoika, stoi na szafie. Co pani narobiła? A myśli pani, że to tak łatwo nasikać do słoika stojącego na szafie? Ile kosztuje ten materiał? Jeden pocałunek za 1 metr, śliczna panienko. Więc poproszę 4 metry. Dziadku, chodź tu i zapłać panu.
Czym się zajmujesz? Wykładam chemię. Naprawdę? A gdzie? W Biedronce na regały.